Siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z nowej serii naszej. Już gdzieś jeden pola znowu, no nieważne, nieważne.
Niechcący, bo nie ten przycisk.
O, no i właśnie Kuba się już przywitał.
Dzień dobry.
Jest też Arkadiusz.
Witam, witam, cześć.
I Mateusz też jest. Ja nie wiem, jak byście to zrobili.
Cześć.
Nie wiem, jak byście to zrobili, ale macie te same portki wszystkie. Czy to tak rozdawali, czy jak?
No.
Raczej tak.
Nie, wczoraj na kila kupiłem 4 pary.
A, no to ja też mam takie same pewnie. Dobra, no nieważne. Tak, jak już Arek wspominał wam w odcinku jego, ja też wspominałem chyba coś tam gdzieś na live jakimś czy coś.
Dzisiaj.
A możliwe, no nie wiem. A tak, no dzisiaj nawet. Czyli wczoraj w zasadzie, jak to oglądać. Tak, rozpoczęliśmy serię sobie taką zagraniczną. Gramy na mapie jakiej?
Appenbach!
Stappenbach. Nie wiem, jak to się czyta w zasadzie, no nieważne. Ja tak z grubsza wam pokażę gospodarkę naszą, maszyny. Wszystko mamy takie raczej, no, nowsza jest prasa i akurat siewnik, a raczej takie starsze, używane sprzęty. Mamy wszystko i mamy też parę świń, parę, bo nie wiem, 15 mamy ich chyba, tak mi się wydaje.
Ja je policzę zaraz. 2, 4, 5, 6.
No to licz, no. Mamy też ze dwie przyczepki, tutaj jest jedna stoi sobie, tutaj jakiś rozsiewacz, do kombajn do buraków. No a na nasz największy i najnowszy nabytek stoi tutaj właśnie. O, już widzicie, już widzicie, już widzicie. Nie pamiętam, o której żeśmy zaczęli, ale przyjmijmy, że o 22.
Tak, 22.
O, i tym sprzętem dzisiaj będziemy pracować. Ja sobie dzisiaj będę operatorkiem.
Tak.
Także ja sobie tutaj wejdę.
Wyciągnę ci header, co?
No jakbyś mógł, to by było zacnie. A potem się możecie podzielić w sumie...
O co ja mam robić?
No właśnie, mówię,
Ja będę przyczepał zboże podwiezić.
no to Arek może na przykład prasować, a Mateusz może na przykład orać.
Ja poprasuję.
Albo wozić praso, wozić słomy.
To wyjeżdżaj mi z tym czymś. Ja tu mam nadzieję, że na mnie zacznie padać deszcz jeszcze, czy jakiś wiatr.
Kto będzie prasował?
Ja.
Arek. Dobra, widzę tutaj już sprzętami jadą, to jeszcze wam pokażę przy okazji, jakie mamy ciągniki. O, nasz w sumie najbardziej znany ciągnik Renault. Potem tu mamy Fiata, znaczy, przepraszam, Fiata.
To ja mam zbierać snopki?
Jest nim Arek. Nie, ty będziesz... Aha, bo jeszcze zbierać trzeba.
Nie wiem. No mówię, że będzie zbierał.
No, ale czym?
No to będziesz zbierał.
Jak Kuba wziął?
Chyba że chcesz się ze mną zamienić. To ja mogę...
No,
Ale
Przecież Seba ma wózek, ej Kuba, Seba ma wózek.
zamienimy.
No tak, on mnie tylko wyciąga.
Zaczep na wózek znaczy.
ja tylko mu wyciągnąłem, bo było schowane tak w róg.
A to ja sobie jeszcze...
Znaczy, chodziło mi o zaczep, sorry.
Albo dobra, otwórz...
Seba, gdzie jest prasa?
No, pod wiatą. Dobra, ja sobie już jadę.
Ale tu masz jeszcze, ej Kuba, chodź tutaj jest ten niebieski.
To nie wiem. A, no wiem, idę.
Kurczę. Ja wam powiem, że jakaś mgła się robi. Ja się boję, że nam tutaj walnie deszczem jakimś.
A, czekaj, tutaj.
Może nie.
Zobaczymy. Czas mamy na jeden, także zobaczymy. Generalnie mamy nadzieję, że wam się seria spodoba. Oczywiście drugi odcinek u Arka, a trzeci u Jakuby, na który już was zapraszam.
Ej, wiesz, jak ty powiedziałeś teraz?
Co?
Jakuby.
U Jakuby.
No.
<laughs> U Kuby miałem powiedzieć.
<laughs>
Ej, Seba brać dwie przyczepy czy jedną?
Jedną. Jedną, myślę, że jedna.
No jakoś tak ciemno się robi, ciemnawo.
No, ci powiem, że boję się.
Ej, te radio to muszę wyłączyć.
Bo jak... A co zrobimy, jak zacznie padać faktycznie, chłopaki? No to nie jest planowane akurat.
A zwijamy się do chałupy i trzeba będzie się napić.
No nie no, a jak na pole nie dojedziemy, a zacznie padać, to wtedy będzie lipa dopiero.
Wtedy zawrócimy się i będziemy...
Puścimy ciągniki na biegu, każdy weźmie gałęź. Plandekę weźmiemy na rogi, plandeki na gałęziach, będziesz jechał nad tym. Ale nie.
Dobrze, że bardzo daleko nie jest.
No tak, przecież to zboże musi być suche, a nie kombajn, no tak.
A w ogóle jakie pole?
A gdzie jest przyczepa?
Generalnie... No, koło silo...
A ja wziąłem przyczepę, a ty... A, do Bel, tak?
No.
Do Bel to pod wiatą.
Pod wiatą, no.
Tylko nie wiem, czy ono jest samozbierające, czy nie.
Nie, ja na nim trzeba ładować.
A, czyli dobrze.
Generalnie mamy plan, żeby się tutaj na tym naszym gospodarstwie rozwijać, żeby to nie było tak, że wiecie, że gramy tylko na tych sprzętach albo od razu mamy same jakieś takie drogie. Także jakże macie jakieś pomysły na
Ej, jakie pole, bo zapomniałem.
24 bodajże. Tak, 24. Także jak macie jakieś pomysły, to możecie pisać śmiało w komentarzach.
I nie w tą stronę wyjechałem.
Mamy też nadzieję, że wam przypadnie do gustu ta seria, że będziecie biernie i czynnie, a raczej czynnie nie powiem współżyć, bo to jest głupie określenie.
Współżyć. <laughs> Współgrać.
Współgrać z nami, tak po prostu, że będziemy się czuli, że gramy nie tylko we czterech, ale z wszystkimi, którzy oglądają te odcinki nasze.
Tak.
A, to
Co do
Ja
kobieta by NASA by nie wytrzymały.
długości, jakie...
Jadę.
Okej, co do długości, jakie wyjdą, takie wyjdą. Po prostu, a przepatrzcie, przed chwilą jechał za mną, a teraz nie jedzie, chyba zwolnił albo coś. Nie wiem, tutaj już widać pole nasze po lewej stronie.
cisnę.
Także ja tu sobie wjadę i zaraz podczepię się i będę jeździł. Nie wiem, najpierw zrobię raz albo dwa razy dookoła, a później
Mateusza, ty jedziesz?
Jadę, jadę.
dopiero, no wiecie, nie?
Ej, szaro się zrobiło, naprawdę.
Las przy razie, no bardzo szaro się zrobiło.
Dlatego trzeba to zapierdzielać, trzeba robić.
Jest taki widok z daleka, jak nieraz ten, jak nieraz na przykład widać, gdzie już deszcz pada, tak nieraz ciemno jest, nie?
No.
No, takie szaro już w tym miejscu się robi.
No, robi się.
Generalnie ten nasz kombajn to jest TC570. Ile on ma koni?
175?
I dwa źrebaki.
No to starczy na te...
Już ci mówię, już ci mówię. To, ale trafiłem, 175.
To starczy na te To starczy na te parę hektarów naszych.
Dobra, ja se z Sebastiankiem, póki on objedzie, to ja se skoczę tutaj do kabiny mu. No weź, puść mnie.
No przecież, bo tu musisz, no wiesz, wsiadaj, bo nie ma czasu.
Siadłem już, siedzę sobie na drabince, bo nie chcę, bo tam napierdziałeś w środku i...
Oj, napierdziałeś, od razu, że napierdziałeś. Dobra, słoma fajnie leci.
No bo od razu jak żeśmy... Od razu żeśmy z salonu te jechali, to już napierdziały do tej pory czuć takie gazy w kabinie.
Oj, gazy, gazy, już ty nie panikuj.
Tam, ej, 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 wy tam gdzie jesteście?
Kuba, o fuck. Tylko ty...
Ja już jestem na polu.
Ej, to jak tam po drodze jakiś sklep będzie, to kupcie Wunderbauma jakiegoś do tego TC.
Ja idę po Wunder
Te Wunderbaum.
Baumuma jestem.
Kuba, jak tam będziesz miał chwilę czasu, to wiesz co, nie?
Wiem już właśnie tam będę.
Możesz tak zrobić, żeby więcej sprzętu było widać.
Dojeżdżam.
Spokojnie, Mateusz, ty tutaj jeszcze masz trochę czasu do... No, trochę czasu jeszcze masz, bo niczym my tutaj... Kurczę, nie wiem jak tutaj mam jeździć teraz. Nie no, dookoła przejadę raz chyba. Jak myślicie?
Trzech. Nie wiem, raz dookoła przejść no.
No tak myślę, że raz przejadę.
Chociażby, a nawet dwa, bo tam będzie łatwiej zawracać potem Arkowi.
Dasz radę.
Oj, generalnie gramy na serwerze dedykowanym, dlatego też możecie widzieć, znaczy możecie zauważyć, o tak może, że ta płynność tej gry nie jest w 100% tak jak normalnie, jak się gra.
Ej, chłopaki, chodźcie, wypróbujemy te mod czterech pasażerów, no, że trzech pasażerów razem z kierowcą czterech.
No.
Chodźcie tutaj do tego TCK.
No na razie jeszcze nie da się.
Da się tak?
Da się podobno.
Siadajcie, chodźcie szybko.
Jaki to jest klimat?
Mateusz, chodź tu.
O, ja siedzę sobie.
Gdzie siedzisz? A, obok mnie siedzisz, najlepsze miejsce masz.
Kto obok? A kto siedzi jeszcze? O, Mateusz stoi na drabince? Nie.
Tak.
Ja stoję na drabince.
A Mateusz?
Patrzcie, normalnie siedzimy we trzech.
Jeden
Nieźle.
Przecież ja się nie wsiadłem.
tylko chodzi.
Siadaj, siadaj.
Generalnie ludzie możecie też napisać.
No ale we trzech siedzimy.
A, dwóch Arków jest.
Generalnie możecie też napisać, czy wam się podoba nazwa serii.
Albo czekaj.
I jakbyście to widzieli inaczej jeszcze, jeżeli już wam się nie podoba. Chociaż mam nadzieję, że wam się spodoba.
A Kuba?
Ja wyszedłem.
A Kuba...
Siadaj Kuba jeszcze na chwilę, to będzie we trzech. We czterech znaczy.
No
Chodź.
Nie da rady, bo ja wyszedłem.
ale to ciężej jeździć, wolniej będziemy jeździć, panie, tu czasu nie ma.
Nie, bo ja robię swój plan na życie.
Nie, tam. Dobra.
No właśnie, to Kubie nie przeszkadzajcie.
Mam Kuba srał będzie w lesie.
Arek, ty... No, Arek, ty tutaj...
Ja już mogę powoli jechać prasować.
No, ty myślę, że już możesz powoli jechać.
Tak, a nie się opieprzasz. Na kombajnie byś chciał jeździć, patrzcie go.
No bo wygodnie.
Mateusz, a jaki jechałeś?
Ja nie chciałem ogólnie w kabinie siadać, bo pierdzi tam sobie.
Ej, fajna przyczepa dobra jest.
On pierdzi od razu. No, ona jest fajna i
No tak.
A nie ma tych końcówek?
działa. No właśnie, ona ma dwie opcje i tak generalnie ja mówię, ta była na razie taka dobra, a myślę, że w przyszłości możemy ją zmodernizować i będzie miała te takie nadstawki.
Prawda jest.
Nie.
Co nie?
Ej, kurczę, panowie, coraz ciemniej jest, coraz ciemniej. Będzie odcinek się nazywał Zdążyć przed deszczem.
Zdążyć przed Panem Bogiem.
Tak, zdążyć, no.
<laughs> Zdążyć przed panem.
Nieźle.
Ja se radyjko włączyłem.
Generalnie widzicie, Rajtech nam sprzedał tego New Hollanda.
A w ogóle to ktoś ten? Każdy sobie miniaturki robi, czy jak my to robimy?
I...
Ale mnie zacina.
No tak, każdy.
No bo właśnie miniaturki by też mogły być w tym samym stylu, nie? To też trzeba się potem dogadać.
Ja robię w swoim, przykro mi.
Ale ej, ej, ej.
A, no to dobra, to nie będę w tym samym stylu.
Nie zbierasz.
Oj!
No to każdy robi w swoim, będzie najlepiej.
Tak.
Tak jest. Ej, no niech nie pada jeszcze, błagam, bo przecież dopiero jest 10 minut.
Nie pada jeszcze. Przepraszam, ja zapomniałem wypuścić belkę, bo radio włączyłem i...
No to Mateusz możesz sobie już zbierać, nie?
<laughs> Nieźle. Ty.
Gdzie jest belka?
Mam. Ej, mam laga.
Ja też miałem.
Gdzie jest belka? Nie ma belki.
To jest w prasie.
Jest w prasie, zbugowała się na multiplayerze pewnie.
Tak, nie mogę nic zrobić z nią.
Nie, ja... A weź wyjdź.
Niech ktoś inny wejdzie i musi ktoś inny teraz. A dobra, ja sobie...
Zrób to. Seba.
Zrób to, zrób to. Ja na czym się ten...
Mówiłem. Trzeba było wziąć, kurde, inne prasy. Nie, oni mówią, kuna kupiłem.
Przecież ono działa.
Ale nie, ja mówiłem, jak kupowaliśmy w salonie.
Ale co, mówili, że kun dobry. Czekajcie, ja wam to ogarnę. Kurde, Mateuszu, wejdź mi, zejdźcie tu i no wyjdźcie. I teraz...
Na Y powinno.
Jak to jest? No, włącz prasę.
Włącz prasę.
Podnieś ładować. Jak ją teraz wyrzucić? Ctrl I?
Ale najlepsze jest to, że jej nie widać w środku.
Nie wiem. Ja ją widzę.
Nie no, nie ma jej tam. Kurde, Bożem.
A ile procent? Weź wyjdźmy stąd, ja sobie pokombinuję tu na chwilę.
No dobra, masz.
Ja tam koszę, bo... Ja koszę, bo ten...
Bo czas, dobra, ja już idę do kombajna, to tam coś ogarniecie z tą prasą.
Kubeł?
Kubeł wody.
<laughs>
Czekaj.
Jak nie, no to ten, to wiecie co można zrobić?
W ogóle nie ma Y, nie?
To tą oddamy do naprawy, a wypożyczymy najwyżej New Hollanda, tam widziałem też stało w Rajtechu jedna.
Na ciemnieje tutaj.
Dobra, weź ta to prasę, oddaj tam na złom. Tam na tym.
Daj tam ja je odwiezę.
Tam weź, klęknij, nie? I pod podbieraczem tam pisze wywal me na złom.
<laughs> Dobra, dobra.
O, no to nam wciśli zepsute. To weźcie tak zróbcie, nie? Bo tam w tym mówię, tam gdzie żeśmy brali New Hollanda, to może nam rabat jakiś dają na wypożyczenie, bo zakupić to tak nie bardzo.
Zrób tak, no. Oni coś chcieli, ale Seba mówi nie, bo my już mamy prasę.
Oddaj tą w rozliczeniu i dobra.
A w sumie oddaj, powiedz, że jest sprawna, że fajnie, że jest belka gratis jedna, tylko że taka niewidoczna.
Jo.
No to... <laughs> Nieźle. Aż dziwne, że ten, że nie za...
Ej, niepotrzebnie napisałeś mi teraz, bo mnie wkurzyłeś teraz. No Arkadiusz, nie pisz.
Dlaczego?
No bo nie pisz, bo ja teraz miałem ładne zdjęcia, a ty mi tu żeś napisał.
Ej Mateusz, weź wysiądź, bo nie mogę jej sprzedać. Czy oddać na złom.
No, czyli sprzedać na złom, bo tu coś tam dostanie za...
Poczekaj.
Wyjdź z ciągnika.
Obciągnika.
Gdzie wy tam nie na swoim polu? Zaraz przyjdzie sąsiad, będzie policzył niemiecko na was.
A dużo masz, Sebastianie?
Słucham?
Oj tam.
Dużo masz?
58. Dosyć sypie, powiem ci, nie spodziewałem się, że aż tak będzie sypało.
Ja też.
No, dosyć fajnie, także myślę, że... Nie wiem, ile na tą przyczepę się mieści, także...
No, damy radę.
Zobaczymy.
Zdążymy skosić.
Myślę, że powinniśmy wziąć dwie, nie?
Ja myślę, że powinniśmy wziąć sprawę w swoje ręce.
Ale co? Ale co dwie harze przyczepy?
No.
Tak.
Nie dam rady. Generalnie podoba mi się ta mapa podoba, tak nie wiem jak wam, jak wy ją oceniacie.
A fajnie.
Ja powiem szczerze,
Mnie tak samo.
Fajnie to jest.
Nie wiem, jak ktoś oglądał, to miałem dużo filmów na niej.
patrzcie go. Patrzcie go normalnie i chodzi po niebie, ja nie wiem. On normalnie jak Bóg się zachowuje jakiś.
Bóg to po wodzie chodził.
No dobra, no to jest prawie, no. Niebo też jest niebieskie, woda niebieska, to prawie na to samo wychodzi.
A ciemno się robi. Rosy tam jeszcze nie ma?
No ciemno, ciemno. Czego, co?
Nie.
Rosy jakieś.
Dobra, weź te chłopaki się do roboty, bo jak nam słoma zmoknie, to ja jej widłami nie będę przewalał.
No nie ma. No to ja nie wiem, co my wtedy zrobimy. Będzie trzeba przetrząsać normalnie. Bo co innego. Ten rzepok tam jeszcze biedny, kurczę, wam powiem.
Ej, Seba, nie mamy pieniędzy. A, no tak, ja tylko wypożyczę na razie.
No mówię, wypożycz, wypożycz. No to na takie zakupy nas nie stać teraz.
Zbytnio.
Bida z nędzą, bez pieniędzy.
Ej, ten Mateusz, Seba, objedziesz jeszcze w tamto i z powrotem?
No, słucham.
Słucham?
Objedziesz w tamto i z powrotem?
Myślę, że objadę.
O.
To jak może z powrotem, to już wysypuj, co?
No jak z powrotem to będę wysypywał.
Ej, Mateusz, podjedziesz z przyczepą do osoby?
Oczywiście.
To możesz...
Da, to jak będzie wracał, nie?
No tak powoli możesz...
To od tamtej strony odjedź pola i sypcie w trakcie jazdy, jak możecie.
Tak jest.
Dobrze.
No to w sumie możesz już jechać, to ja się zaraz nawrócę, się rozłożę.
I tak nie masz roboty.
Tu mi się zaraz koguty pewnie odpalą. O właśnie, już się odpaliły. Że 80. Dobry sprzęt wam powiem, dobry sprzęt pokazuje zebrany areał. Koguty się same włączają, jak jest 80% we zbiorniku.
Ale czemu nie mogę ciągnikiem ruszyć?
No może go zapłącz, bo na Enter się go włącza.
No mam włączone.
Nie jest włączony.
Ej, weź na chwilę.
Bo ja już tu lufę otwieram.
Wiesz dlaczego? Czekaj, czekaj, czekaj.
To jest tu i teraz.
Też nie możesz ruszyć, nie?
Po co, po co?
Wiem czemu.
A ja nie wiem. Jakby kto pytał, nie jest to oryginalny ciągnik, oryginalny z gry, tylko to jest mod od Arka, ale w sumie widzicie, bo tutaj raz kolor inny, dwa naklejki, trzy tutaj nie ma klapy.
Ej, no jaka beka.
Co jest beka znowu? Co znowu żeście zepsuli?
Nie działa teraz traktor, nie?
Jak może nie działać? Cały czas działa, ale nie działa?
<laughs> Wszystko się psuje, kurno, co to ma być?
No ty, no to weź nim rusz, bądź mądry i pisz wiersze.
To weź tutaj kość na chwilę, bo czasu nie ma. Odsuń się, Mateusz, wyjdź z niego.
Co to Seba, jakie sprzęty dobrze chodziło, a teraz... Oj tam. Do dupy z taką robotą.
<laughs> Ej, pierwszy odcinek jak zwykle fail.
Zużył się.
A tam fail od razu i faktycznie nie działa, co mu jest?
<laughs> Psuje się wszystko, kurde, złomy jakieś.
Nie ma on jakiegoś hamulca?
Nie.
Nie wiem.
A może się ten skończył, przebieg. I trzeba dać do przeglądu go.
Nie tam.
Nie, bo nie mamy tego modu, wiesz? Masz zapomnij, czego nie ma.
Ty, no faktycznie nie idzie.
Ja musiałem w tę stronę jechać, bo trzeba wysypać.
Co, po co, po co?
A renówka idzie ruszyć chociaż?
Ej, weźcie Fenda chyba jeszcze jest w tym.
No ale no nie no, musimy ten wszystko sprowadzimy, a potem co?
No właśnie, to
Ja wam przyjadę, bo z pomocą tam. Najwyżej się odstawi, no już trudno się mówi. Robota musi... Bo jak ma padać, to...
Hol macie? Wiem, holał.
No w ogóle Fend to nasz największy ciągnik, nie?
No.
No jedź! Aha!
Ty, 100% to wróciłeś już?
Aha.
tak generalnie to musisz tutaj się wysypać, wiesz?
Halo. No wiem.
Bo tak mam wrażenie, że coś się zbugowało w grze i ło. Bo przed chwilą był taki lag trochę i myślę, że to przez to. Że po prostu będzie trzeba...
Ej, Fendem też nie można. Fendem też nie można jechać.
No. Będzie za chwilę trzeba to tak zrobić, że po prostu
Cię.
wbić się od nowa na serwer trzeba będzie.
No ja w sumie masz 18 tych. Teraz jak wysypuje się? R.
R. Chyba, no, jakoś tak.
Masz 18, wiesz, minut, więc...
Aha, swoim Fiatem też...
No, to tak i tak za chwilę.
A nie, mogę.
A czemu nie sypiesz? Weź no na serwer.
Wysypnij ty.
To ja wyjdę i zobaczę, jak to wygląda.
Ale to czekaj, nie wchodź jeszcze, czekaj.
Nie, nie mogę też swoim Fiatem teraz jechać, jak wysiadłem z niego.
To nie tak miało być, dobra.
Nie wchodź jeszcze jak chcesz.
Sypiemy. Nie wchodź, Mateusz, na razie.
No akurat masz 20 minut, nie?
Fordem też chyba, a nie, czekaj, odpalę go.
No, tak nie za dużo, nie za mało, jest akurat. A dokończymy w następnym odcinku, jak tutaj wbijemy od nowa, no bo przecież nie zepsuło się, nie? Działało, więc musi działać. Ej, gdzie ty wysypiesz?
<clears throat> Sorry.
Arek!
Łyżką się pozbiera.
O kurde, ono się wysypuje, serio.
No to już normalne chyba, nie?
Ja... Ej, nie mogę jechać nim, nie?
No niczym nie można, dobra. To może skończmy pierwszy odcinek failowy, failowa pogoda, failowy odcinek.
No, także myślę, że... Nie no, było spoko, zawsze jakieś atrakcje. Myślę, że sobie na ten moment zakończymy. A ja zapraszam już z tego miejsca i myślę, że w tym miejscu możemy też zacząć, żeby była taka ciągłość na kolejny odcinek.
Tak.
Także o, ja się tutaj zatrzymuję, wyłączam kombajn i chciałem powiedzieć wszystkim, że dziękuję za oglądanie, zapraszam do Arka i do Kuby i na razie trzymajcie się, cześć.
Ciągłość komunii. No. No.
Cześć.
Cześć.